No i witam was. Dzisiaj będziemy latać. Od tego zaczynamy.
Than ever. Captain and chairman of the chessboard, Eugene Handleman. Bitches love Valentine's Day. And the Stillwater University Chessmates will be there too, cheering them on.
Gdzie ty lecisz?
Rafa polarowa, kurwa. <laughs>
Aha.
Kurwa, co tam jest?
Gdzie? Co? Jak? Czemu? Co?
Jakieś czarne gówno tam leżało.
Nie, ja nie widzę. Nie, Need for Speed.
Patrz. A, to boja.
No Bonia. Bonia. To co, skaczemy czy coś? Dawaj, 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 dawaj. No. No kur...
Jej! <laughs> Lecę dalej!
Ja pier... No jeszcze na główkę.
Chuj ci w dupę. Nie zabiorę cię.
Mi? Ty chuju. Ty kurwa zdejmę. A cię chciałem zdjąć.
Zajebiście wylądowałem, okej.
No. Dobra, widzimy się w następnym parcie. Dobra, teraz będzie małe boom. <laughs> Nie. Ole, dobre. No i znowu to jakbym se czoło ocierał. Albo w buzi grzebał. O lol. Dobra, ała. Dawaj jeszcze raz. Obrzuć go.
Okej, znajdę, czy jest jakiś fajniejszy.
Albo czekaj, ja teraz. Ej, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Te teraz ty wsiadaj, ja go obombię.
Fajnie było, gdybyś trafiał.
No trafiam! Już Max, jedziesz. Powiedz kiedy.
No jak się w chuj wysoko wywalę.
Kiedy twojego niku nie będę widział, bo jak na razie widzę.
Nagrywaj.
Już?
Masz.
Ja cały czas nagrywam, ale dobra, bum.
Ojej, ale żeś mnie.
Fajne, nie? Mi też się to podobało.
Tarararam.
No, zarąbiste.
Jak Oscar wyglądał.
I odbij się! Ale dobre! To było dobre. Ej, gdzie, czemu ty się tu zrespiłeś? <laughs> Wiesz, że ja nad tobą też rzuciłem?
Nagrywaj to.
Ej, niezłe, nie? <laughs>
Ej, nagrywaj to.
No nagrywam! Jak ty to robisz? Ej, jak ty to robisz? <laughs> Nie no, spoko.
<laughs>
Dobra, widzimy się za chwilę. O, i teraz będzie czółko. Chodź tu, synek. Trafię, trafię, trafię. No.
A mały włos.
No. Nie no, trochę się jednak pomęczymy.
<laughs> A może stańmy w miejscu?
Chodź do ojca. Dobra.
Stań przede mną.
Nie? Raczej, po, raczej zatrzymaj się przede mną. Dobra, jedziesz. Dobra, teraz go, go, go Power Rangers. No znowu się zniżyłeś. No, <laughs> teraz ja.
O fuck, wyskoczyłem.
<laughs> Ty mały. Czekaj, też sobie upnę. Ale otworzę spadochron i potem go wyrzucę. Jak ja to robiłem? Ojej.
Ej, ja ci pokażę, mogę ci podpowiedzieć fajnego buga.
Da.
Weź, z, wyskocz z, z helikoptera na przykład. Nie otwieraj spadochronu, przytrzymaj S. Jak trzymasz S, naciśnij E.
Ty? Aha, czyli po prostu mam się wznieść, yy, ten.
No zobacz.
Klikać S i do, yy, trzymać S i dopiero wtedy kliknąć E.
No, żeby wyskakujesz, trzymasz S i E.
I wtedy E.
No, przynajmniej mi tak.
Ale to wysoko, nie? Wysoko, wysoko. Mm. Szkoda, że stopera nie mam, bo nie wiem ile nagrywam. Ale cały czas nagrywam, nie? Wall! Ty wiesz, że mi prawie helikopter rozwaliłeś? I teraz dopiero?
No.
A i co? Nie ma żadnego buga.
To, a u, u mnie ja mam ten plecak i się kręcę.
Hech. <laughs> Gdybyś ty to widział! <laughs> Ale się fajnie obróciłem. Ej, nie no, jak ty to zobaczysz na filmiku, to będzie zwała. Dobra, <laughs> widzimy się za chwilę, kiedy... No i się widzimy, wystartowaliśmy. I co, próbujesz znowu? Ło, ty.
No. Ciężko, wiesz? Wiesz, jak ciężko to zrobić? Gwarancja to pokryje.
No, chyba.
Schowam się za... O, fuck. <laughs> Chciałem się zasłonę schować.
Sorry. Sorry.
Kurwa, debil mi pisze na Skype.
Który? Filip?
Nie, taki Seba.
O.
Kurwo.
A ja wiem, kiedy ty chcesz to wywalić.
Miałem tylko wlecieć. Wyskoczyć. To znaczy to samo.
O, bierz to. Eee. Tej, czekaj, czekaj. Ej, nie, nie jedź, ej, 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 chodź no. Mam pomysła. Tu. No. Dobra. Jedziesz! Nie, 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 nie.
Zjeb.
Ojej, surfowanie.
<laughs>
Coś mi nie wyszło, bo za, bo za wolno jechałeś. O, wsiadłem, a ja chciałem tam.
You're listening to O Q F M.
<laughs> Lol. Ej, nie, no to chyba będzie najlepszy odcinek. Hardkorowy pro. O, jedziesz, jedziesz, jest, pięknie. Ej, czekaj, czekaj, nie, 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 nie wychodź, nie wychodź. <laughs> Pomogę ci. <laughs> Jak odleciał.
Leparku, oje.
Ej, pokazać ci samochód własnej roboty?
Chodź. Ale dupę.
To wejdź, wejdź sobie na tył.
Jestem. O lol, ty, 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 ty.
To już nie działa, a kiedyś tak się działało fajnie.
Oje, tej. Zobacz, jak fajnie biegam. Oje. Oje, oje, oje. A ja sobie znowu porobię coś z helikopterem.
Patrz. Patrz, ej.
Co zrobisz? No chodź, wsiadasz?
No samochód.
Dawaj. No!
Naprawiłem ci go.
O, widzę właśnie, mam go teraz markowanego. Znaczy nie markowanego, tylko chropowatego.
No widzisz.
Już nie lubię. Czekaj. Wyląduję na tym. Ej, chodź wyląduj na tym. Na tym najwyższym i sobie obydwoje skoczymy z wywrotką. I przy okazji ja tu mam płytę. I ty chyba też.
Ja mam wszystkie.
No, czyli ja mam. Ja mam chyba sześć. Ta, teraz mam szóstą właśnie. Czekaj, ja bym go musiał jakoś zepchnąć.
Ja musiałbym tutaj wlecieć. O fuck.
No lol, zbombało mnie to! Patrz to! Ej, nie, helikopterem to może zrób.
Nie chcę to samolotem <laughs> zrobić.
Dobra, to my, to jak my będziemy u góry, to, to zaczniemy nagrywać. <laughs> Nara.
Jej!
O, próbuję, próbuję, no dawaj, dawaj, dawaj. No i lipa, nie?
Skoki spadochronowe.
Parę metrów. A ja tu helikopterem wleciałem, a ten się, a ten się tu bawi tymi samolotami.
Już.
Ej, nie, ej, ej, tam po...
Je, fuck. Skoki spadochronowe na pewno. Na plus dziewięć.
Ej, tam powinien być też taki malutki jak... Kurna, jeszcze bym spadł. Taki malutki jak ja miałem. Yy, I ty se go też weź, będzie ci łatwiej. To nie wiem, z której on był strony, chyba tam. Czekaj, tam gdzie bomba poleci, patrz gdzie bomba leci. O, jest, jest, dobra.
Wiem gdzie, gdzie one se respią. Se respią.
Jest, dobra, bierz go. Mam cię na liczniku.
Na liczniku czy na czym? Na liczniku, kurwa.
Tak, chuj. Na pokaźniku. O kurwa! Ole miałem fuksa! No, jeszcze bym spadł znowu. Gdzie ty jesteś? No i ląduj, aleluja. Z, ej, ale na, na krawędzi gdzieś zaląduj, wyląduj znaczy. No, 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 no!
Fuck it jest.
Kurda! Ale jesteś w nim? Jest, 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 jest dobrze, bo jeszcze w nim jest.
Co?
Ja myślałem, że ty wyskoczyłeś.
Więc jest jeszcze spoks. Popro- Ej, nie, zwolnij tutaj, bo ty za szybko lecisz.
Wiem, ja tylko, ja tylko chcę tak fajnie zrobić. Żeby zleciał od razu.
Ol, mi spadły F P S-y. Aha, no to nie, ja go wybombię bombami, ej. No, aleluja!
<laughs>
O, roztrzaskał się. No dobra. Czekaj, w- włączę wywrotkę. I se, i se ją pniemy tak równocześnie. Czekaj.
Dobra.
Dobra, good. Pięści przygotowane? To co, brother? Chodź. Go! Oh yes! I znowu szpagat.
Ja sobie skoczę tak.
No spoko. I znowu odbitka. A ty, jestem u góry!
Mapie.
<laughs> Ej, jestem u góry! <laughs> Ej, nie, czekaj, ja ją pam.
Zeskocz.
Oh yeah. Oh yeah. Ale się fajnie odbija. I bym się śmiał, jakbym się znowu u góry zrespił. Co ty zrobiłeś? Aha, bomby.
Nie bomby. Te.
No te, dobra.
Zgadzam.
Znowu we mnie strzelasz? Chociaż nie, nie mógłbyś, bo masz wywrotkę. To co teraz?
<coughs> Nie wiem, a ja za to mam loda.
Dobra. Spoko. Dobra, y, ja ze dwóch.
A tu mam lowika.